Na program zaprasza Siesta Garden.
Współczesne meble ogrodowe. Coraz częściej zdarza nam się spotykać ludzi, którzy z różnych powodów nie jadają słodyczy. Nam również przestały smakować przelukrowane ciastka.
Co nie oznacza jednak, że musimy z nich całkowicie zrezygnować. Wystarczy popracować nad proporcjami.
Dla diabetyków zjedzenie ciasta na deser może okazać się dużym problemem.
Dlatego przygotujemy dzisiaj cukiniowe muffinki, które na pewno są bezpieczne.
Dodamy mąkę gryczaną. Mąka gryczana w dużo mniejszym stopniu podnosi poziom cukru niż mąka pszenna.
I cukinię. Cukinię trzeba utrzeć
Ucieramy do tej miseczki tą tarką, na tych grubych oczkach, nie na tych drobnych.
tą tarką na tych grubych oczkach. Cukinia jest wilgotna i zastąpi soczyste owoce, np. jabłka, których nie powinno się używać w cieście dla diabetyków.
A oprócz tego zastąpi mleko, w którym również ukrywa się sporo cukru. Sprawdziliśmy na kilku wolontariuszach, że mąka gryczana naprawdę w nieznacznym stopniu podnosi poziom cukru. Dodamy do niej suche składniki, ponieważ na sucho dużo łatwiej się wymieszają. Tutaj mamy cynamon, dajemy go dużo, bo cynamon ma delikatnie słodkawy posmak. Dzięki temu ciasto będzie się wydawało dużo słodsze. Dajemy go bardzo dużo. Oprócz tego damy szczyptę soli, żeby trochę podkręcić smak.
Coś, co podniesie nasze ciasto, czyli proszek do pieczenia
To jest akurat soda. <laughs>
i soda, czyli proszek do pieczenia.
I proszek do pieczenia.
Żartowałem. Kolejność nie ma znaczenia.
O proszę, jak prosto się to miesza. I możemy już dodać cukinię. Wsypujemy. Tu jest 2,5 szklanki. O, mniej więcej będzie.
Dolewamy syrop z agawy. Wygląda trochę jak miód.
Godnie zastąpi cukier.
Wlewamy oliwę, która jest wskazana dla osób, które powinny dbać o odpowiedni poziom cukru we krwi.
I nie przejmujemy się jej charakterystycznym zapachem, dlatego że cynamon bardzo ładnie go zniweluje.
Do ciasta na koniec trafiają owoce suszonej białej morwy. Te pochodzą z Turcji, są ekologiczne.
Zastąpią w cieście rodzynki, a za to obniżają poziom cukru we krwi.
Nakładamy ciasto do foremek silikonowych, najlepiej, takie są najwygodniejsze. Nawet nie trzeba ich smarować tłuszczem.
O tak. Trzeba trochę miejsca zostawić na wyrośnięcie. Muffinki włożę do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 30-40 minut.
Aż zbrązowieją. A ja w tym czasie zajmę się tym, co za chwilę będzie stanowiło dekorację naszych muffinek. Orzechy pokrojone, muffinki w piecu, akurat chwila czasu na herbatę.
Mówiłem, że foremki nie wymagają smarowania? Świetna zabawa. Muffinki wyskakują same. A teraz drobne oszustwo na koniec. Posmarujemy muffinki syropem z agawy po wierzchu, co spotęguje wrażenie słodkości, a poziom cukru się nie podniesie. Obtaczamy w pistacjach.
Wyglądają znakomicie i również tak smakują. Taka babeczka może być super deserem, ale również samodzielnym daniem. Niskokaloryczna, wegańska i jeszcze bezglutenowa. Rewelacyjne śniadanie na przykład dla dziecka. Zapraszamy do stołu.